Sporys ostatnio coś śpi za długo.
Странное, конечно, место. Не явь точно, но и не Навь. А что тогда?
Przyjechałem bez strzałów, tralalala. Cześć, Walen. Kiri, które się kontuje do Progetto. Kiri chyba nie wie, że jest medem. Takim papierowym medem.
Получай!
Ja się chciałem odsunąć, żeby nasz mógł przejechać szybko i dać następną. A chłop stanął w miejscu.
Есть пробитие! Есть пробитие!
Ciekawe, jak się goście czują, że farmi ich oho.
Ха! А Иван-то не дурак оказался, да?
Aj, stanęłem jak debil.
Получай! Хорошо пошел. Заряжай следующий.
Nie, nie. Witam cię w lodzio. Sforso powinien odblokować mosty.
Пробили его.
A tobie dziękuję za poranne wstawanie, żeby ten most bić codziennie.
Не пробили. Броня не пробита.
Ojej, ale dwie pestki żałosne.
Не пробили.
Cześć, Samlok.
О, вот это дело.
W piekarniku? Bus na torze?
Пробили его.
5 rano to nie jest aż tak rano. Dla mnie jest.
О, вот это дело! Есть!
Fiu, fiu, fiu. Praca w biurze? Też bym tak chciał. A no tak, ja tak mam. Jeszcze przychodzę, kiedy mi się chce.
Получай!
Hej, Mr. Zoltan.
Броня не пробита.
Wolałbym Tymo tą godzinę 8. Bo miałbym większą motywację, żeby rano wstać, ogarnąć Hero Wars, rozstawić CW i włączyć streama.
Есть пробитие!
Czym ja gram? Gram OHO BP.
Хорошо пошел. Заряжай следующий.
Ten gościu chce dalej się wymienić ze mną.
О, вот это дело!
Champik. Gdyby nie to, że to jest Joch, to bym mu strzelił w tą gąskę.
Получай!
A tak to co? Strzelę mu w przednią gąskę, pojedzie do tyłu i tyle. Teraz już nie pojedzie do tyłu.
Давайте следующего. А ты думал, я тут шутки шучу? Яблочко!
Skorpion.
Гусеница повреждена, опасность разрыва. О, вот это дело. Одним меньше.
Tak, zrobiłem 5700. Oho. To chyba nie koniec.
Пробили его.
Dziękuję, Wlodzio. 65 giftów już wysłałeś.
Что за чертовщина?
Sporo. Dziękuję za powiększanie mojej rodziny.
Хорошо пошел. Заряжай следующий. Есть пробитие. Ладный выстрел. Что, не хватило силенок?
Qu'est-ce qui m'arrive? Qu'est-ce que je représente? Qui je suis, putain? Va falloir que je me lève. Que je recommence à zéro.